Dzień dobry. Jako nowy rzecznik Polskiej Partii Socjalistycznej witam Państwa na konferencji prasowej o dzisiejszym wyroku Sądu Najwyższego w sprawie procesu brzeskiego. W konferencji weźmie udział przewodniczący Rady Naczelnej Polskiej Partii Socjalistycznej senator Wojciech Konieczny i posłanka Nowej Lewicy Agnieszka Dziemianowicz-Bąk. Panie senatorze.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, dzisiaj zapadł bardzo ważny wyrok. Kasacja zgłoszona przez Rzecznika Praw Obywatelskich Adama Bodnara została przyjęta. Zapadł wyrok, orzeczenie uniewinniające tych, którzy byli niesłusznie skazani w tym politycznym procesie sprzed 90 lat. Co to oznacza? Oznacza to, że 6 posłów PPS-u oraz 3 posłów Polskiego Stronnictwa Ludowego zostało właśnie uniewinnionych. Co prawda prezydent Polski na uchodźstwie ogłosił amnestię w tej sprawie, ale to nie to samo. To nie to samo, co zadośćuczynienie w postaci tego, że ci ludzie zostali uniewinnieni. Oczywiście sąd miał trudne zadanie ze względu na skomplikowaną sprawę, na to, ile lat minęło. Ale cieszę się, że stanął na wysokości zadania. Cieszę się, że do tej sprawy doszło, że tacy ludzie jak z PSL-u Wincenty Witos, ale z PPS-u Norbert Barlicki, Herman Lieberman, Adam Ciołkosz, Stanisław Dubois, te wielkie nazwiska doczekały się wreszcie rehabilitacji. Że ci ludzie po tych latach jednak pewnego ostracyzmu, tego, że zostali skazani przez polski sąd, doczekali się ich potomkowie, ich następcy, doczekaliśmy się wreszcie tego, że zostali w pełni zrehabilitowani, że zostali uznani za niewinnych. I te zarzuty, które wówczas padały na zamówienie polityczne, nie utrzymały się. To jest naprawdę bardzo ważny dzień dla polskiej lewicy, a w ogóle dla polskiego parlamentaryzmu, sądzę. I dlatego chcemy powiedzieć, że cieszy nas to, że taki wyrok zapadł dzisiaj. To jest w dzisiejszych czasach bardzo ważne.
Państwo polskie stanęło dzisiaj na wysokości zadania, dopełniając sprawiedliwości i rehabilitując wybitnych działaczy PPS i PSL. Cieszy nas ta decyzja jako przedstawicieli środowisk lewicowych, cieszy nas dzisiejsza decyzja Sądu Najwyższego, ale cieszy nas także jej uzasadnienie. Jej uzasadnienie, w którym usłyszeliśmy odniesienia do tego, co wydarzyło się 90 lat temu, ale w którym to uzasadnieniu pobrzmiewają także komentarze do dzisiejszej, bieżącej sytuacji politycznej. Bo w uzasadnieniu tej decyzji Sądu Najwyższego usłyszeć można było, że żaden wyrok na polityczne zamówienie, żadna decyzja wymiaru sprawiedliwości dyktowana grami i wojną polityczną nie jest wieczna. I sprawiedliwość zwycięża, a wymiar sprawiedliwości musi być wolny od politycznych wpływów. Nic dziwnego, że dzisiejsza decyzja Sądu Najwyższego nie jest w smak przedstawicielom Prokuratury Krajowej, bo dziś mamy do czynienia z sytuacją, w której ta właśnie prokuratura, władza Zbigniew Ziobro, Jarosław Kaczyński, rząd Zjednoczonej Prawicy Na każdym kroku próbują wpływać na niezawisłe, wolne sądy. Bez względu na to, do jak wielu niesprawiedliwości, do jak wielu niesłusznych wyroków mogłoby dojść pod wpływem presji politycznej obecnej władzy, dzisiejsza decyzja Sądu Najwyższego pokazuje, że żadna upolityczniona sądowa decyzja nie jest wieczna i każdą decyzję można odwrócić, a poszkodowani mogą doczekać się sprawiedliwości.
Czy mają Państwo pytania?